Siemaneczko, witam wszystkich w 126 części Let's Play Dragon Age Inkwizycja. Lecimy od razu dalej, nie ma na co czekać. W sensie, że ostatnio co tam robiliśmy? Eksplorowaliśmy, zamykaliśmy szczeliny. Martwy pies. O, <clears throat> podróży, fragment podróży przez Dalię pióra Lorda Horacego Medforda. Poszukiwacza przygód, okej. Zamykaliśmy szczeliny, eksplorowaliśmy, poznaliśmy smoka, znaczy poznaliśmy, wiemy, że już tutaj gdzieś jest, gdzieś się w pobliżu ma swoje legowisko, może tak. A teraz chcemy zamknąć drugą szczelinę. Tylko że kurczę... Czy droga do drugiej szczeliny? Tak, będzie przez te moczary. Dokładnie. Mam nadzieję, że nie natkniemy się na łoże smoka. A propos. Dobra, to tyle jeśli chodzi o moje plany na dzisiejszy odcinek. Chociaż on tu wylądował, czyli możemy... Kurwa, tam jest szczelina. Zaraz pewnie wyskoczą demony, o, są bardzo wyczulone na moją obecność. Może mnie wyczuwają, przecież mam to znamie całe. On gdzieś tu wylądował, prawda? Ten smoczek. Chciałbym bardzo zobaczyć jego statystyki. Jakbyś się nie pogniewał. 15 level, prawa tylna noga. A niewrażliwość, spowolnienie, wszystkie efekty ograniczające, spostrzegawczy, wrażliwość na obrażenia duchowe, większa odporność na elektryczność. Czyli skład, powiem, że mam taki w sumie nawet nie najgorszy jak na ciebie. Kurczę, 15 poziom, boss. Mamy 18. Czy on jest do zrobienia? No ja bym w sumie mógł się nawet targnąć na niego. Kurwa, nie wiem, czy ja nie będę tego bardzo żałował. Jeśli byłby sam, bez żadnych pomocników. No ty nie ma, dobra. Tylko nie mam miksturek pełnych. To może być taki spory problem. Co to mi daje? A, potężny atak. Dobra. Dobra. Lecimy od razu z takim tematem, że o, wybuchowy strzał, daleki strzał, daleki strzał może na początku, Warik. Ty zarzucasz barierę, to może ściana, nie, ściana ognia nie, mina zapalająca. Walnij mu podpalenie na dzień dobry. Za daleko jesteś, dobra, to nic. To nic. To nie potężnego ataku też sobie walnij. Zobaczymy. O kurwa.
Dobra. To w takim razie lecimy na ostro. Lecimy w takim razie na ostro. Przyspieszenie. Zastosuj przyspieszenie. Czemu by nie? Powiedz mi, jak ci będzie ubywać HP? Ubywa ci tego HP. Nasz bohaterze, walnij jakieś takie profilaktyczne wzmocnienie. Dobrze, ty rób tutaj swoje, Cassandra. Napieprzaj zdrowo. Okej. Dobra, HP mu spada. Mam nadzieję, że on nie będzie miał swoich sojuszników. To jest szansa, że możemy go pokonać. W ogóle jak ten smok się nazywa? Jest tu jakaś jego nazwa? Taka wiecie? O, jest gamordyjski brzucho... Nie, brzuogon. Brzuogon. <laughs> Dobra, no ciekawa nazwa. To nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tylko że zadajemy mu obrażenia. O kurwa. Zieje jakimiś piorunami. Mi się w ogóle nie podoba. Dobra, Varric. Dobra, dopóki on się skupia na nas, czyli na mnie i Cassandrze jest spoko. Nasi strzelcy są wolni. A strzał z wyskoku. Grad strzał, to nie jest mi potrzebne, dobra. Więc to niech tak zostanie. No nie, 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 nie. Co to nam daje? Mobilizacja. Ty też odpal swoją super zdolność. Na pewno nam nie zaszkodzi. Dobra. Tu skrzydełkami coś próbuję machać. Okej. Na co on jest tak niewrażliwy? Bo tutaj cały czas niewrażliwość dostaje. Spowolnienie, wszystkie efekty ograniczające, czyli pewnie jakiś efekt ograniczający, coś w tym stylu. Osłabienie jest osłabiony i podpalony, to super. Dobra. Wow, wow, wow. Dawaj, dawaj, dawaj. Naszą zdolność też odpalmy. Czemu nie? Znamie szczeliny. Dobra. Dostał jakieś ekstra obrażenia, świetnie. Teraz mu spadnie do pół HP. Bardzo przyzwoicie. No, jeszcze nie, jeszcze nie. Przemieszcza się. Przemieszcza się. Robi coś niedobrego. Cassandra, ty też weź sobie strzel. Ty sobie też strzel, Varric. A ty może nie rób nic na razie.
Dobra, rzuca piorunami. Gnój mały. Mam nadzieję, że nie przyniesie tu swoich pobratyńców. Uwaga, odsunąć się, odsunąć się! Kurwa. O shit, o shit. Cassandra. Ty sobie... Gdzie jesteś, Cassandra? Dobra, rzuć tym. Mam nadzieję, że tym rzuciłaś. Dobra, rzuciłaś tym, świetnie. Okej. Dobra. Dorian, robisz wypad z tej strony. Tak jest. Dobra, on tutaj się będzie odsuwał. Oho, ho. Okej. Dobra, ma pół HP. Jest do zrobienia, jest do zrobienia ten smok. Jak najbardziej, jest do zrobienia. Mhm. Dobra, ty rób co masz robić. Dorian. Dorian, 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 Dorian. Nie, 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 nie. Tak blisko tu nie podchodzimy do niego. Uważamy na jego ogień. Znaczy na jego ogon. Jak zajmie się naszymi strzelcami zamiast wojownikami, to będzie wtedy problem. Skup się na mnie, tak, dokładnie. Wal na mnie, stary. Ja jestem twoim największym przeciwnikiem. Wal na mnie. Cassandra, gdzie jest kurwa Cassandra? Cassandra, nie, nie to. Bierz się do ataku, skarbie. Dobra. Ja sobie walnę teraz miksturkę regeneracji. Zaraz będę miał krucho z HP. Kurwa. Tak, dobra, została mu 1/3 HP, taki plus. Ale minus jest taki, że jest tutaj obok Doriana. Dobra. Nie, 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 tak nie może być. Dorian, wypierdalaj stąd. W trybie now, no kurwa, no i właśnie tak się kończy. Dostają niepotrzebnie głupie obrażenia. Małe, bo małe, ale jednak. Zostaw kurwa moich strzelców w spokoju, ty gnoju. Skup się na mnie, skup się na mnie. Gdzie jest kurwa Cassandra? Co ona odpierdala? Dlaczego nie atakujesz? Dorian. Też atakuj, na co czekacie? Tylko ja mam tu go lać, no. Co się dzieje do kurwy nędzy z Cassandrą? A, już wiem, dobra. Boją się przyjść, bo tutaj wiemy czemu już na moczarach mieszka. Bo to są jego tereny. Ja głupio się wpieprzam w to. Wyjdźmy z wody, proszę was. Proszę was, wyjdźmy z wody. Dobra. Tak, Cassandra.
Dobra, pięknie. Czekam na jego pojawienie się. Okej, on sobie tutaj rzuca. Nie wchodźmy do wody, odsuńmy się od wody, chodźcie tu. Na razie nie wchodźmy do wody, spokojnie. Walnę sobie to, chociaż nie wiem, czy się za bardzo... A, pośpieszyłem się z tym tonikiem, mój błąd. Dobra. I teraz go atakujemy, atakujemy go na pełnej. Niech on się skupi na wojownikach. No, Dorian. Dorian, ja wiem, że ty byś chciał podpalenie, ale nie, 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 nie. Kurwa, zostało mu tak niedużo HP, temu gnojowi pieprzonemu. No jest już nasz, jest już nasz, już teraz gnoju tego nie przeżyjesz. Nie przeżyjesz tego. Tak, tak, możesz sobie dalej. Kurwa. Dlaczego? O Jezus, kurwa, złapał. O Boże, kurwa mać. Wypierdalaj stąd, Dorian, posrało cię. Kurwa, z bezpiecznej odległości do chuja. Varric tak samo. Przyciągnął ich tym, kurwa, wiecie. Tymi skrzydełkami. Zaczął robić zawieruchę. Pieprzony pomyleniec. Dobra, dobra, teraz ci nic nie pomoże, śmieciu. A kurwa, jeszcze się szarpie, widzicie? Dobra, padł. Pierwszy smok! Pierwszy smok. Łowca smoków. Osiągnięcie odblokowano. Smokobójca, świetnie.
Varric, does Hawke ever autograph books?
Why? Doesn't your copy of The Tale of the Champion have a big hole in it?
Yes, but it could also have Hawke's signature on it.
<laughs> Te. Okej, dobra, to nowa operacja dostępna, świetnie. O, takie coś zostaje po smoku. Ciekawe, to chyba zostaje już na zawsze. Nie znika, dobra. Co tam wydropiłeś, mój kochany smoczku? Dwa dodatkowe, okej. Celownik Bianki. Nie wiem, czy nie mam lepszego. Zemsta Lady Jocasty. Sztylecik. O, powiem wam, no kurczę, unikat, ale czy taki zajebisty? 10 zręczności, to jest fajne. Smoczy gruczoł, spoko, intensywna smocza krew. Okej, smoczy ząb i surowce, dobra. Tak, zacznijmy od tego, jaki ty masz celownik na Biance, przyjacielu? O Jezus. Czekaj, zobaczę. Łuczysko Bianki, puste miejsce runa. Precyzyjna muszka, zdobiony uchwyt Bianki, łuczysko Bianki. Ale ja mam dla ciebie celownik.
Znaczy, kurczę... Wszystko Bianki, arcymistrzowski kolczasty celownik Bianki. O, mam tylko, wiecie, ten schemat. Ale zawsze coś. Dobra, pierwszy smok padł, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Druga sprawa, co to tutaj jest? Co to tam jest? Dobra, teraz możemy tu się przemieszczać w miarę spokojnie. Jak tutaj smoka nie ma. Czyżby to były jakieś surowce? Tak, czyli możliwe, że ten wcześniejszy znak zapytania w poprzednim odcinku też było jakieś surowce. Chociaż nie, może to nie są surowce, porzucone notatki. A, niesamowite stworzenia, no w sumie może i tak. Mapa Halin Sula. No jest znowu coś do znalezienia. Uwielbiam to. Serio. <laughs> Dobra, ale i tak zajebisty odcinek, bo pobiliśmy smoka. Naszego pierwszego smoka. A nie był jakiś mega ciężki. Głównie dlatego, że nie miał sojuszników. Ale też łatwy nie był. Na pewno był taki, no twardy, w końcu to do cholery smok. Prawda? Parę poziomów niżej, bo my jesteśmy na 18, tak? No. Na 18 on był na 15. Ale i tak. I tak to nie było takie hop siup. Ale jestem zadowolony. Wreszcie udało się jakiegoś pierwszego smoka pokonać. Myślę, że już teraz będą pękać powoli, powoli reszta ekipy też. Dobra, większa zmora. No, coś nowego. Czy w sensie już dawno nie było przy szczelinie większej zmory. O, mój ulubiony przeciwnik. Demon rozpaczy. Po prostu uwielbiam gnoja. Czy muszę się tak z tą pierniczyć? Nie wydaje mi się. Dobra. Teraz co wychodzi za drugim losowaniem? Demon rozpaczy. Jak miło. Szkoda, że nie przeżyłeś tego startu. <laughs> Zakłóćmy działanie. Ja chyba nie zdążymy. A może i zdążymy. Ale one wtedy szybko po dupce dostałem i giną. Jeszcze tam ktoś został? Dobra, no to by było na tyle. Zamykamy. Pięknie. Elegancko. Szczelina zamknięta. Na moczarach już wszystkie zamknięte. Dobra. O Jezu, tam to bydle łazi. Pewnie zaraz przyjdzie do mnie. Wycofajmy się trochę. Nie mam ochoty z tamtym gównem walczyć. Chodźmy tu na schody. Chodźmy tu szybko na schody. Może tu nie przyjdzie. O, tam jest to. Warto aktywować. Nie pamiętam, jak się to nazywa, ale zaraz to sprawdzimy. Ofiara dla straszliwego wilka.
Fragment w poszukiwaniu wiedzy podróży uczonego zakonu pióra brata Genitiviusa. Kojarzymy tego brata z jedyneczki, jak najbardziej. Jak najbardziej. Dobra, jak mapa wygląda? Mapa wygląda tak, że wyjdę z tych moczar tutaj jakoś. Brak kontaktu. Byłoby bardzo fajnie, jakbym w tym kierunku gdzieś się udał. Nie byłoby to wcale takie głupie. Teraz aktywujmy sobie to. Aktywujmy to. Dokładnie. Zaraz zawsze troszkę punktów wpływu. Okej, no i to wszystko, tak? Teraz takie zasadnicze pytanie. Gdzie się podział tamten pierdoleniec? Chyba gdzieś sobie poszedł. Okej, czy tu są skały? No właśnie, tego się obawiam, że... Kurwa, że ja z tych całych szczelin popieprzonych nie wyjdę. Znaczy szczelin, Jezus. Nie szczelin, tylko moczar. Stąd nie wyjdę. Znaczy wyjdę dopiero tutaj. Co się tak średnio uśmiecha? Tak liczyłem po cichu, że może jakieś tutaj wejście będzie na górę. Ale niekoniecznie, nie ma tutaj żadnego wejścia, prawda? No nie. To kiepsko, powiem wam. Kiepsko teraz naokoło mam dymać. Czy to mi się w ogóle kalkuluje, czy szybciej z obozu czasami nie będzie? No, zobaczmy, czy przy granicy, czy czegoś na pewno nie ma. Nie no, jak ma się przeżynać przez tych przeciwników, to chyba szybciej z obozu będzie. Sobie po prostu pójdę. Nie no, tutaj to ja nigdzie nie wskoczę. To nie ma szans. Tam już widzę, że... Ale tutaj... W ogóle tutaj coś jest do wzięcia? No proszę, jakiś mini obozik. Owoce świeże. No i nawet sporo złota. Ale tutaj... Kurczę, tutaj to by już nie było takie głupie, żeby tutaj przeskoczyć. Się dostać potem tutaj. Tylko wiecie, jedno zrobić, kurczę. A nie, jednak wcale nie było tak ciężko. Znaczy, nie mówmy jeszcze hop. Tak naprawdę... No nie, no może się przebijemy tędy. Może się tędy przebijemy. O kurwa, tylko że tak... Bardziej mi by chodziło w tą stronę. Jakby się... Aha, magiczna ściana. Dobra. No z tym raczej niestety nie wygramy. Może jakiś... Kurwa, to nawet nie mogę zasejwować?
To jest ciekawe. Aha, dobra. Czy magiczne... Dobra, kurwa, jest taki zasadniczy problem, że moi tam się biją, a ja się teraz pewnie nie przeniosę nigdzie, prawda? Nie mogę podczas walki, no Jezus. Z kim wy tam się bijecie? O Jezus, z całą chmarą. Już wolę sobie wczytać. No, zapisywałem niedaleko, więc luz. Nie chcę mi się z nimi walczyć, no bez kitu, to jest taka dla mnie głupota. No, jesteśmy w tym miejscu, dobra. Jedyna opcja, żeby się udać, to jest obóz. Od razu sobie aktywujemy to. Nie, nie, nie. I poproszę też od razu obóz. Znowu coś podejdzie do mnie. Tak jest po prostu najszybciej. Tak musimy się cofać i tak musimy się cofać.
Inquisitor.
No co tam, co tam. Nie ma nic ciekawego do zrobienia. Dobra, wyjdziemy sobie tędy. I pewnie elegancko naokoło to zrobimy, bo tak to cofać się przez te moczary okej. Może droga nie jest jakoś mega długa, ale z tymi stworami to jest masakra, no.
Missile.
Jak mówiłem o tym systemie niszczenia gniazd. Bardzo by się tutaj przydał, naprawdę. Bez tego to są wkurwiające takie typowe stworzenia. Zapchaj dziury, ja to tak nazywam. To jest spoko na dwie, góra 5 walk, ale potem to już strasznie męczy. Okej, czy tędy podejdę? Może skręćmy troszeczkę tutaj. Czy w sumie, kurczę, ja nawet nie byłem w tych ruinach. Tak teraz patrzę, to tu jakieś sensowne wejście od tej strony? Nie. Może od tej strony? Nie, tutaj dalej murem wszystko obtoczone. O, ale tutaj jest sensowne wejście. O Jezus, nie wiruj. Nie wiruj, koniku. Dobra, i tam mam też miejscóweczkę. Wyśmienicie, może jakiś kontrolny save'ik, miło. Dobra, co?
The demons are coming from down there. A rift.
Dobra, spoko. Stary, nie świruj, zaraz to wszystko pozamykamy. No akurat banalne na 11 poziomie, więc żaden przeciwnik. Okej. Tak, nareszcie zwycięstwo. Tylko jak ja się mam tam dostać? Czekajcie, bo ja chyba przegapiłem jakieś drzwi.
A tam z dołu, kurwa, dobra. Dobra, ale odblokujmy sobie od razu tą miejscówkę. Co to w ogóle jest? Garnizon nadrzeczny, okej. Od czasów Królestwa Elfów Dali. A proszę, proszę, czyli bardzo stara. Dobra, tam na dół, żeby się przedostać, to musimy tędy do końca pójść. Powinniśmy tutaj, tak, dokładnie, powinno to być zejście. Okej, no i zaraz załatwimy. Zaraz załatwimy <clears throat> szczelinę. O, czyli na dole, na dole, tak? Dobra. Nie ma problemu. Gdzie są moi kompani? Dobra, są tutaj, świetnie. Nie chciałbym spaść. Zjedźmy sobie. Okej, dobra, przeciwnicy się zrespili. O Jezu, będą do mnie strzelać.
There's something here. Let's look around.
Tak, tak, tylko zajmijcie ich, zanim nie trafią. Dobra, miło, pięknie. Chodź tutaj, gnoju. Dobra, elegancko. Teraz czas na drugą falę. Co się zrespi tym razem? Jakaś błahostka pewnie. Jakaś zmora, bo się przeniosła. Dobra, skoro się przeniosła, to my zakłóćmy działanie w takim razie. Czemu by nie? O, jedna... A, nie, sorry, nie zakłócę. No bo już zakłócę. Ten śmieć się pojawił. Dobra. Okej, <laughs> nawet nie zdążyłem dobiec. Ale możemy zamknąć to. Więc zamykamy. Okej, wyśmienicie. Przeszukajmy wszystko. Co tutaj zadmij wróg sygnalizacyjny? Zaraz to zrobię. Tu jeszcze coś jest do przeszukania. Spoko. Okej. Dobra. Coś tu jest do zebrania. A, tutaj. Dobra, jakiś trunek, bardzo chętnie. Trunki z Thedas. Okej. Dobra, mamy tutaj zadmij wróg, spoko i tyle. Więc to sobie od razu aktywujemy. Nie w nosie dzisiaj coś strasznie kręci. Dobra, zbierzmy to i tutaj zakończymy sobie odcinek. Kurczę, mega, udało się pokonać smoka, zajebiście. O to chodziło. Czy jest tu coś oprócz drabiny? W tych, kurczę, katakumbach? Chyba nie. Okej, więc na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do znajomych Steam, Origin, zapraszam, trzymajcie się, cześć.